Jola Słoma i Mirek Trymbulak, małżeństwo projektantów mody z Atelier Smaku, specjalistów w bezglutenowej kuchni wegańskiej.
Nie jesteśmy wykształconymi kucharzami, ale to, że jesteśmy dokładnie, poza tym jesteśmy kreatywni jak to projektanci mody i ja jestem z rodziny, w której bardzo dużo się gotowało i jedzenie musiało być smaczne.
Mamy za sobą przeszło dwie dekady doświadczeń.
I pamiętam w momencie, kiedy przeszliśmy na dietę wegetariańską, nagle okazało się, że ja nie będę mogła jeść takich potraw, które uwielbiałam, a ja uwielbiałam jeść różne mięsne rzeczy. I okazało się, że bardzo dużo ludzi, tak jak ja, boi się przejść na taką dietę z tego powodu, że nie będzie już jadło tak, jak kiedyś jadło w domu. Poza tym jeszcze doszedł, doszedł weganizm, czyli zrezygnowaliśmy z nabiałów. My akurat ze względów etycznych, ale okazało się, że jest bardzo dużo osób, które nie jedzą nabiałów ze względów zdrowotnych, jak również nie mogą jeść glutenu. I,
My na szczęście mamy tylko taką lekką nietolerancję glutenu. Ja mam nieceliakalną nadwrażliwość na gluten. Jola wyeliminowała pszenicę chociażby z tego powodu, że jest uczulona na skrobię pszenną, ale znamy wiele osób z celiakią, czyli chorobą trzewną, którym nawet śladość, śladowe ilości glutenu szkodzą. Dlatego postanowiliśmy wdrożyć ten temat we własnej kuchni.
i o to chodzi, że takich ludzi jest coraz więcej. I to są ludzie, którzy coraz częściej czuli, że nawet nie mają po co wchodzić do restauracji, ponieważ i tak nic tam nie dostaną. Szczególnie te osoby, które są chore na celiakię. Kształcąc młodzież, która później ma znaleźć się w kuchniach restauracji, musimy pamiętać o tym, że tych osób to już nie jest jeden procent społeczeństwa, dwa procent, ale ich jest dziesięć, dwadzieścia procent. Takich osób, które uważają na to, co jedzą. Wegan jest coraz więcej i tak samo bezglutenowców. I to jest duże grono osób, które po prostu zaczną omijać miejsca, które gotują konwencjonalnie. I chodzi o to, żeby w takim miejscu, które serwuje również te tradycyjne polskie potrawy, również były, byli kucharze, którzy potrafią e, zrobić dania dla osoby, która ma dietę wykluczeniową.
A lubi dobrze zjeść. Jednocześnie staramy się we własnym gotowaniu na naszym kanale na YouTubie, gdzie co tydzień wrzucamy nowy odcinek programu kulinarnego, pokazać, że przy jednym stole z powodzeniem posilą się osoby z nietolerancjami pokarmowymi, jak również ci ludzie, którzy jadają tradycyjnie i po prostu lubią dobrze zjeść i cenią sobie tradycyjne smaki, jak również eksperymenty. Każdy znajdzie coś dla siebie, a dzisiaj w Olsztynie, w szkole gastronomicznej e, mamy wegańską kaczkę z jabłkami, gyrosa z sosem cacyki, faszerowane pieczarki, pastę ala makrelową, pastę ala pasztetową, pastę ala metkę, e, mamy smalczyk wegański, dwa rodzaje bezglutenowego chleba, Jutro cały zestaw kilkunastu nowych e, przepisów.
Będą jutro majonezy, bliny, bo to też jest ważne, żeby zrozumieć strukturę poszczególnych produktów. W momencie, kiedy wyeliminujemy zboża glutenowe, okazuje się, że jest bardzo trudno zrobić konsystencję chleba. I my pokazujemy, co zrobić, jak zrobić, żeby zastąpić jajko, żeby zastąpić gluten w wypiekach i wyrobach, jak zastąpić śmietanę, jak zastąpić mleko, żeby te dania były smaczne, żeby nie były jałowe. I oczywiście też pokazujemy, że w diecie wegańskiej używamy dużo ziół, dużo przypraw, żeby te rzeczy nie były jałowe.